Kumasz, każdy robi to, co lubi. Kumasz, czacze, rozumiesz inwencję, kurwa? Idioto?
Kurwa, fuga czy overpop? Kurwa, jeszcze raz.
Jaki powinien być, kurwa, maść, kurwa, jak gęsta, żeby, kurwa, zajebiście położyć, kurwa, fugę.
Dzięki za bitsy.
Jeśli twierdzisz, że źle, kurwa, kładę, to mi to, kurwa, chuju, kurwa, wytłumacz, ty, kurwa, jebany, kurwa, chuju z próbówki, kurwa, i mnie nie wkurwiaj!
Na nic się nie zda basowe stękanie. Nic nie zdziałacie przez swoje bekanie.
Dzięki za bitsy.
<laughs> Nie, bitsy muszą wygrać, stary. Za bitsy, kurwa, wygrywa. No. <laughs> Chłop się o fugę, kurwa, pokłócił. Gracz roku. Nie znam, nie znam. Nie znam. Kubuś. A nie wiem, kurwa, czy coś wygrał. VTuber roku. Shini Waifu, Chapi Cherry, Hoshi, kurwa, coś tam. Tamae Nyxia. Nie wiem. Shini Waifu, bo ma duże cycki. Najlepsze zagranie roku.
Kurwa, szalone.
Ja pierdolę.
Ło!
Spokojnie. Las długa. Co?
Hej, kurwa mać!
A Pelcu to jest ten od Parisa?
Yeah!
Dobrze mówię?
Nie,
Coś kojarzę. Ale z twarzy nie znam.
Teraz to mi.
Holy.
O kurwa! O Jezus Maria, co ja ci zrobiłem, misiu kochany, ty! Ja pierdolę! Oh
No, reakcja ciekawa.
Cały magazynek ja nie zabiłem, kurwa. Nie wiem, co się dzieje ze mną w tym CS-ie.
Blisko. O kurwa!
O kurwa mać!
Nie wiem, czy nie jest.
Pierdolę,
Ale kocur! Side i CT, side i CT.
Ja?
Ruina i jedynka.
Ja pierdolę! Ale kurwa!
No.
Okej, let's go.
Ten człowiek jest chory, kurwa. To nie jest dla mnie place. Tylko kurwa autyzm.
Oh my god.
To nawet nie jest kurwa dla mnie dobra gra, nie?
Oni są martwi tutaj.
Dobra, spokojnie, spokojnie. Taliję, taliję, taliję. Jest git, jest git, jest git.
O kurwa.
Jest git, Imo. Ja biegnę z bazy.
Nie zrobią tego.
Dobra, WP.
O kurwa! Ja pierdolę, ale się zesrał!
Nie ma flesza, nie ma flesza, on nie ma flesza. Gramy smoka 30, na szara.
Dobra, Drake'a, no, no, no.
Ja, na szara nie zrobimy?
Nie, smok, smok, smok! Oni są martwi tutaj.
Nie wiem, nawet kurwa, jest mi to obojętne, ty.
O kurwa, poniosło mnie.
Kurwa, szalone.
Ja pierdolę.
Ło.
Spokojnie.
Jest długa. Co jest
Hej, kurwa!
Dobra, głosuję na tego. Najgorsze zagranie roku. I mnie tu nie ma? Aha.
Problemy. Dostałem ze skauta, nie?
Dwóch rampa leży.
No jest
Kurnik. 50 mniej, 50 mniej, Luki, plecy.
O, <laughs> problemy.
Szybki 3 dek przesyła 9 zł 75 groszy.
Wypierdalaj.
PDW.
Ale kasztanki wchodzą tu na galkę.
Mi dajdzie. Ja zostaję tutaj shorta.
Ej, nie mam ammo! Co to? Kurwa mać!
O, cię chuj. Dobra, to na razie jest kurwa mój faworyt.
Nie daję smoka.
A jest czyste jak coś. Kurwa no. No dżungla jest chyba, uwaga. Dżungla jest okej.
Dawaj extension od razu na do konektora.
CT1. Co to ma być? No nie mogę! No nie mogę! Koniec meczu jest dla niej! Co ona odjebała teraz? Nie no, to jest koniec! To jest koniec! To jest koniec, nie? No nie, no no nie, no no.
A jest czyste jak coś. Kurwa no. No dżungla jest chyba, uwaga. Dżungla jest okej.
Dawaj extension od razu na konektora.
CT1. Co to ma być? No nie.
A nie wiem, o co on się tu obraził. Bo do niego doszło, że granat dostał?
Ale kurwa jajca.
<laughs>
No to było jedno chyba z gorszych życiowych nagrań.
O kurwa, jaki on jest przykry, lol.
Chodź, poszli. Aj tam, chodź to.
O. <laughs> Nie no, ten Wart musi wygrać, stary. Ten Wart musi wygrać. <laughs> On kurwa 40 sekund zbijał Warda, no nie mogę, kurwa, no. Streamer roku. Evron jak multi, Guciok, Sajo, Franio. A gdzie jest Merghani? Jak multi. Streamerka roku. Miley Nieuczesana, Nafcia, Ruda Ninja. Eriko!
Raper przesyła 12 złotych. Edek ty psie jebany, obyś się wypierdolił na zbity ryj, ty głupia ruda szmato losowiak 2133.
No, masz tak. Zawotuję za najpopularniejszą kurwa w grudniu. Nieuczesana. <clears throat> Schiza roku.
GOLONA.
Nie no, nie było Angeli.
5 złotych. Linka masz na chacie do nutki.
Dobra, na chacie, jak będę to zobaczę.
Co jest naćpany?
Jak na chacie, na chatę mnie wysłał.
On jest kurwa naćpany czy co?
Czy dalej jest beta? Nie, już nie ma bety. Mercedesem teraz latam. Beta to była chłopie, 100 lat temu.
<laughs> Ja pierdolę, kurwa. <laughs>
Pytanie, bo ja nie wiem, kiedy ten stream padnie. A może będzie trzeba iść do domu i odpalać streama z kompa, bo młody nie odpala streama.
Panie, to ty na mnie spojrzałeś.
Dziękuję bardzo za dwie dyszki.
Przesyła 19 zł i 50 groszy.
Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Jesteś mega kochany.
Trzymaj wuja na 700 W46, pozdro.
Dziękuję.
Pytanie, bo ja nie wiem, kiedy ten stream padnie. A może będzie trzeba iść do domu i odpalać streama z kompa, bo młody nie odpala streama.
<laughs>
Kurwa, co za czar był?
Każdy wie, że jesteś gejem, no.
No właśnie.
Jestem gejem.
Nie no, trochę jesteś.
Jestem homoseksualny. Każdy wie, że jesteś gejem,
no. No właśnie.
My jeszcze tym, czym się nie bawiliśmy, tak. Myślę, że to spoko pomysł. Co z myślisz o tym, że gdyby się nie urodził, to by teraz nie chodził? O kur...
Co jest nie halo z nim?
Uuu, no powiem ci, że to przemyślenie jest całkiem przemyślające.
<laughs>
No właśnie.
Beta kurwa w CS-ie kurwa wychodzi. <laughs> Mam wyjebane. Najśmieszniejsze. Shot roku.
Zakłócenie? Zakłócenia. Szum. Szumienie. Szumi. O, jest.
Aj, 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 aj!
Nie wiem, o co chodzi.
Rusiecki! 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 Aaaa! Wstawaj!
<laughs> O.
Nie, wstanie, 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 na pewno wstanie. Wstań! Wstań! Nie! Nie!
<laughs> Kibic Frania. <laughs> Ja pierdolę.
Też popij, też popij.
Ale ty wypiłeś całą kolę.
Ale ty sobie... Nie, ty wlałaś połowę coli do mleka.
Ja wypiłam całą... Nie, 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 ty wypiłeś całą kolę. Nic nie wlewałam.
Ej, kurwa, zaraz jakiej kurwa wypierdolę sztukę, to straci przytomność. Oczywiście w GTA Vice City.
Co powiedziałeś?
No, że... Nie, nic nie mówiłem. Mówiłem, że cię strasznie kocham. Jak ja cię kocham.
No nie mogę, kurwa, ty.
Nie wiem co, ale lecę już na arenę.
Czy możesz przyciszyć ten bicz? Bo mój czarnoskóry sąsiad wyszedł aż przed blok.
Veni, vidi, vici, Mussolini. Il duce, il duce. Jakie 5 minut, ja rucham minutę. Rucham tą scenę jak kurwę. Veni, vidi, vici, Mussolini. Il duce, il duce. Ty dalej pij wódkę, jednego tu złamy, więc razie mi w grupie.
Szubys przesyła 48 zł i 75 groszy. Wuja załatw mi ta koszuleczkę za plecy podwójnie rozmiar L albo XL PLZZ. Link do strony.
Załatwię, będą w przyszłym tygodniu. Znaczy oby, nie? <laughs> Ale napisałem, żeby ten. Zapisz się na powiadomienie, jak się zrestokują, to będą. Ale nie podwójnie, normalnie na stronie se kupi.
Nie wiem co, ale lecę już na arenę.
Czy możesz przyciszyć ten bicz? Bo mój czarnoskóry sąsiad wyszedł aż przed blok wyrywać chwasty ze strachu.
Nie wiem, jest odpowiednia głośność. Ty normalny jesteś, gościu. Boże święty, weź kurwa, utuń się.
O co tu chodzi? No wyłączył kamerkę, no i co?
Normalny jesteś, gościu. Boże święty, weź kurwa, utuń się.
A, że to takie śmieszne było? Że ktoś bawełnę zbiera, lol.
Ewentualnie moglibyśmy do 13 sobie przedłużyć, albo ile by wzięli, żeby wiesz.
Ej! Auto zaczepiłem.
Pierdolisz.
Nie. Poleciała na drugą stronę ulicy, zahaczyłem.
Serio?
Ewentualnie moglibyśmy do 13 sobie przedłużyć, albo ile by wzięli, żeby wiesz. Żeby
Ej! Auto zaczepiłem.
Nie, nie? Nie
Pierdolisz.
Nie.
rzucił tak daleko, nie?
Poleciała na drugą stronę ulicy, zahaczyłem.
Okej, no to to jest shot roku, no. Kurwa, jak rzeczywiście ten? I on tak... Kurwa, bo mi to niewiarygodne się wydaje pod tym względem, że on tak kurwa... To serio aż tak kurwa poleciało, kurwa tyle metrów? Ja nie wiem, no nigdy nie byłem kurwa na rybach, ty.
Ewentualnie moglibyśmy do 13 sobie przedłużyć, albo ile by wzięli, żeby wiesz. Żeby
Ej! Auto zaczepiłem.
Pierdolisz.
Nie.
Kurwa, jak to nie jest fake, to to wygrywa, jak nie, to dam na Zonego. No nie widać właśnie, jak to leci. No dobra, to jak real, to daję. Pomyśli, oddano głos, dzięki. Okej. <clears throat> Pojebane, co? Widzowie, donaty działają. Kurwa. Ale mam zajebisty pomysł. Muszę do Sandry zadzwonić.